Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie prosto z gry Forza sześć Apex, czyli w wersji pecetowej gry Forza sześć. Powiem szczerze, zupełnie szczerze od siebie, że moje marzenie, jedno z moich marzeń się spełniło w tym momencie, ponieważ od zawsze chciałem zagrać w Forzę, zawsze mi się ta seria podobała, no ale jako nieszczęśliwy nieposiadacz żadnej z konsol, akurat w tym wypadku musiałem mieć Xboxa, który nie jest w Polsce zbyt popularny, nie mogę sobie w takową Forzę pograć. Teraz stoję przed okazją. Co prawda zaraz do tego przejdziemy, ponieważ no, zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy będą mogli w tą Forzę pograć, ale mam nadzieję, że co niektórym yy, pozwolę ukoić ból swoim w miarę dobrym jeżdżeniem, mam nadzieję. Jak będę lamił, to, no, to przepraszam, no, poznaję jeszcze tą gierkę, model jazdy, wiecie, nie wchodźmy w szczegóły, na czym yy, będę ogrywał, bo to jest mało istotne. Chciałem powiedzieć, że no cóż, wersja pecetowa z podtytułem Apex, ona jest okrojona względem wersji konsolowej, na pewno jest tu mniej torów, na pewno jest tu mniej samochodów yy, i tak naprawdę trzeba tą grę traktować jako taki pokaz możliwości, co twórcy mogą zrobić z następnymi Forzami, które będą już pełnoprawne i miały całą zawartość i będą się pojawiały i na pececie, i na Xboxie. W tym wypadku tutaj mamy zrobioną od podstaw wersję pecetową, specjalnie przygotowaną pod pecety, ale niestety dla większości yy, gra działa tylko na Windowsie dziesięć yy, i pod DirectX dwanaście. Także jest to spore dosyć utrudnienie, mi się wydaje. Yy, wiem, że niektórzy są bardzo oporni, jeżeli chodzi o przesiadkę na Windowsa dziesięć. Osobiście ja jestem zadowolony, ale wiem, że niektórzy może nie chcą, żeby Microsoft mówił im, co mają robić. No i niestety ofiarą tego, tej polityki Microsoftu jest Forza. Chociaż i tak trzeba docenić sam fakt, że w końcu Xbox zaczyna współpracować z Windowsem. Tym bardziej, że to jest, że to są dzieci Microsoftu, dlatego no, ta współpraca no, musiała kiedyś, patrząc tak logicznie, się zacząć. O, w ten sposób mogę to powiedzieć. Proces aktywacji Forzy nie był usłany różami, bo niestety Microsoft nie ma zamiaru współpracować ze Steamem ani z jakąkolwiek inną platformą i znowu wymyślił swoją. Mogę <laughs> powiedzieć tylko tyle, że w tym wypadku akurat ta platforma ich działa i w gry można pograć. To nie jest żaden syf pokroju Games for Windows Live, tylko Windows Store. Windows Store jest jakby No jest sklepem, ale też platformą, jakby nie patrzeć, i, i on jest połączony z waszym kontem Microsoft. Obstawiam, że prawie wszyscy mają konto Microsoft, ponieważ na przykład na Skype'a macie to samo konto. Yy, akurat jakoś ja miałem drobne problemy z logowaniem, musiałem to niestety przebrnąć, ale już od tego momentu, jak już przebrnąłem przez te wszystkie logowania, zmiany haseł i inne pierdoły, gra działa i nie mogę narzekać. Ściągnęła się z Windows Store, w Windows dziesięć jest to ikona na dole takiej torebki z logiem Microsoftu, stamtąd można pobrać Forzę, tylko trzeba być zalogowanym na Windows Store. Zrobicie to raz i macie potem spokój, więc no, polecam się tym zająć, jeżeli macie taką możliwość. Yy, A my przechodzimy w takim razie do gry. I muszę powiedzieć, że atmosfera w tej grze jest naprawdę taka podniosła. Widać, że twórcy e, otaczają opieką, obdarowują kochającym sercem każdy samochód. To, to trzeba im przyznać, ponieważ mamy coś takiego jak Forza Vista, czyli możliwość obejrzenia swojego samochodu z każdej strony. Ja do tej pory za bardzo nie zagłębiałem się w tryb kariery, dlatego mam tylko poczciwego Mustanga, którego sobie pomalowałem w taki oto matowy, czarny kolorek. Moim zdaniem wygląda wyśmienicie. Możemy otwierać drzwiczki takiemu samochodzikowi. I trzeba przyznać, że dbałość o szczegóły i o detale jest naprawdę nieziemska w tej grze. I to mi się strasznie podoba w, w Forzie. Tu mamy też tryb zdjęcia i inne różne takie. Ogólnie każdy wóz możemy sobie obejrzeć z każdej strony. Włączyć taką oto animację felgi. To jest dla prawdziwych takich koneserów e, podziwiania samochodów, jeżeli takowi są, a na pewno są i dbają o swoje bryki, więc także w Forzie możecie sobie dbać o, o swoją brykę. E, powiem tak, jeżeli chodzi o optymalizację gry, bo to też jest ważne, powinienem o tym powiedzieć zanim jeszcze przeszedłem do analizowania całej, całej wnętrzności Forzy. Optymalizacja jest średnia, to trzeba przyznać, że no, mogło być trochę lepiej. Gra sama dostosowuje ustawienia graficzne, co akurat u mnie się sprawdziło, a na przykład u mojego kolegi już się nie sprawdziło, ponieważ nie może sobie podciągnąć rozdzielczości. Na pewno idzie to obejść w jakiś sposób. Nie zagłębiałem się w to, ale troszeczkę działa ten automatyczny system różnie. U mnie się udało, że wszystko działa w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, nie ma żadnych spadków. Może zdarzą się drobne zwieszki, takie przycinki lekkie, być może dane muszą się gdzieś uleżyć, później już jest ok. Ale trzeba przyznać, że no, gra wygląda po prostu nieziemsko i ma też nieziemskie wymagania sprzętowe. Niestety, już pomijając kwestię Windowsa, no to potrzebne jest naprawdę dużo ramu i, duż- i dobra karta graficzna. Yy, dlatego jeżeli chcecie się pobawić w Forza, naprawdę musicie mieć mocnego kompa.
Mój sam nie należy do jakichś olbrzymich, znaczy wiecie, w czołówce. Mój komputer nie jest w czołówce najlepszych specyfikacji. Od razu uprzedzam komentarze, jeżeli miałby się pojawić, a jaki masz komputer? Wszystko jest w informacjach na tubie. Jeżeli ktoś będzie nawet miły, to może wam to nawet napisać, jeżeli będziecie się o to pytać. Ale wracając do kwestii grafiki i optymalizacji. Jest świetna, ale potrzeba naprawdę mocnego sprzętu, żeby móc ją w pełni doświadczyć, tej wspaniałej grafiki fotorealistycznej. Zresztą za chwilę będziecie mogli zobaczyć, jak to się wszystko prezentuje w ruchu. Jest kariera, jest gra dowolna, nie ma multiplayera, to trzeba zaznaczyć. Ale przypominam, że to jest taka, można powiedzieć, kojarzycie Metal Gear Solida, on, The, Phan- The Phantom Pain, zanim on wyszedł, pojawił się jakby taki prolog. To można powiedzieć, że ta Forza jest takim prologiem do tego, co się będzie działo w przyszłości. Już się nie mogę doczekać osobiście Forza Horizon trzy, bo chciałbym naprawdę zagrać w ten tytuł, ale na razie mamy taki przedsmak jakby. Co chwilę mi się tutaj ten Mustang włącza. Mm, tak, robimy misję w karierze, yy, tam zdobywamy medale, jak zdobywamy medale, odblokowujemy sobie nowe autka. Yy, Ja dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak się ta gra jeszcze prezentuje w ruchu, a w kwestii kariery nie wiem, czy będziemy ją przejeżdżali całą, czy po prostu niektóre wyścigi wam pokażę, jak będę miał wenę, żeby nagrać coś takiego. Nie wiem, w każdym razie przejdziemy sobie do yy, gry dowolnej. To jeszcze wam pokażę, jakie są opcje. Więc tak, lokalizacji, nie tras, lokalizacji mamy sześć. Także no, nie jest to imponująca liczba, trzeba przyznać. Yy, ale na każdą z tych lokalizacji składają się różne warianty tras. I w tym wypadku powiedzmy, że taki Brands Hatch ma cztery warianty, dwa warianty tras yy, w różnych yy, warunkach pogodowych. A powiedzmy, że mamy tutaj yy, tor z Top Geara yy, i planuję dzisiaj właśnie przejechać sobie na tym torze, chociaż on wizualnie nie, nie prezentuje się jakoś yy, mega zajebiście, no to jednak to jest kultowy tor. Że sobie możemy się bawić tutaj, no ale niestety nie ma Suzuki Liany ani innego samochodu. Zresztą kwestia Top Geara jest teraz bardzo dyskusyjna. Nie będziemy się zagłębiać. Jest Yas Marina w wersji nocnej. Być może Yas Marinę sobie jednak pojedziemy w wersji nocnej, a Top Geara sobie zostawimy na inną okazję. Bo na pewno będzie się to prezentować znakomicie. Chyba tak, chyba pojedziemy sobie jednak Abu Dhabi. Yy, opcje gry. To możemy sobie ustawić ilość przeciwników, która też jest zależna od tego, jak mocno mamy sprzęt. Jak będziemy, jak przesadzimy z ilością, no to gra niestety... To jest trochę głupie, gra nie pozwala nam mocno obciążyć swoich bebechów. No ale cóż.
Nie ma co narzekać, dają za darmo, można grać. E, tutaj jest poziom trudności, ja na razie tutaj trzymam się dużych umiejętności przeciwnika. Na wyższy na razie nie wchodzę, muszę się jeszcze trochę z tą grą zaznajomić. E, okrążeń możemy pojechać sobie faktycznie może dwa, bo jednak Mustangi nie są aż tak zajebiście szybkie. Super sprawa. E, no pokażę wam asystę, niech już będzie. Później będziecie mogli się ze mnie śmiać. E, dostajemy więcej P D, jeżeli wyłączymy niektóre asysty. Także tak to się prezentuje u mnie. Tak ja jeżdżę. Duża dowolność jest w kwestii ustawiania asyst i to jest naprawdę na plus. Ale przechodzimy w końcu do najważniejszego, czyli do gry. Pokażę wam tą grę w ruchu, jak to wygląda, jak się jeździ. Postaram się też przełączyć przez wszystkie kamery pojazdu, ale ja jeżdżę z wnętrza, nie z maski. Akurat ostatnio bardzo dużo jeżdżę z wnętrza, wszędzie się przesiadam na kamerę z wnętrza. No może poza F jeden, bo jednak telewizyjna to jest to, do czego się bardzo mocno przyzwyczaiłem i chyba mi się najlepiej jeździ. Z kwestii technicznych zauważyłem jeszcze jedną ciekawą sprawę. Menu i wprowadzenie do wyścigu chodzi w trzydziestu F P S-ach, ale już sam wyścig, czyli tam gdzie teoretycznie jest najważniejsze. O cholera. Miałem lekką zwiechę. Mam nadzieję, że wszystko się wczyta. Yy, wracając, yy, sześćdziesiąt klatek jest w trakcie wyścigu, trzydzieści podczas przeglądania menu, oglądania samochodów i przeklikiwania się przez różne opcje. Także no, nie wiem czemu tak jest zrobione, czemu, nie wiem czemu gra nie może być cały czas w sześćdziesięciu klatkach. Yy, no ale cóż. No tak, no i ekrany wczytywania niestety są bardzo długie. To też yy, warto zaznaczyć. Warto też pochwalić oprawę dźwiękową. Każdy dźwięk, każde uderzenie, wszystko ładnie słychać. Yy, można też yy, zostawić włączoną muzykę w trakcie wyścigu, co dodaje takiego, wiecie, werwy trochę do, do prowadzenia takiego pojazdu, takiej maszyny. Witam wszystkich z powrotem. Jednak napotkałem drobne problemy techniczne yy, z grą. Niestety. Mam nadzieję, że będzie nam dane przejechać jakiś wyścig, ponieważ e, najwyraźniej gra nie lubi się z actionem, przynajmniej na razie. E, Ja go muszę mieć włączonego nawet w trybie nagrywania aktywnego pulpitu, e, a nie gamingowym, czyli na pewno będzie działać gorzej. Aktualnie znajdujemy się w, w pit stopie. Jesteśmy w pit stopie, to możemy zmienić sobie jeszcze asysty, zobaczyć ustawienia na starcie, potrenować, na, przejechać sobie tor, jeżeli nie czujemy się na siłach, nie czujemy się pewnie. No akurat Abu Dhabi znam, więc nie muszę tego robić. Zresztą na takim Top Gearze chętnie się sobie przejadę jakiś trening.
No i w zasadzie tyle. Możemy sobie przejrzeć pozycje startowe. Eee, ja wiem, że w tej grze jest coś takiego jak Drive, Drivatar, coś w tym stylu. I tutaj nie kumam za bardzo czaczy, yy, bo obstawiam, że to są niki innych graczy, ale czy to gra jakby dostosowuje boty do ich jazdy, czy po prostu są tak nazwani jak inni gracze, nie mam bladego pojęcia. Jeżeli ta druga opcja, to po prostu jest szansa, że przejdziecie się z Kondiaszem. No, jest taka opcja, no nie ukrywajmy. Widać, że w garażu się tutaj dużo dzieje, ale my w końcu pojedźmy wyścig. I oby działał. Błagam, trzymam kciuki. Dobra, nie ma ścin. Podjeżdżamy sobie na pole startowe. Zwróćcie uwagę, jak ta gra wygląda, jak ona świetnie brzmi. Tak wygląda wnętrze. Niesamowicie dopieszczone i dopracowane. Jedziemy. Skopałem start. Ok, przejdziemy sobie dwa kółka na Abu Dhabi, a ja postaram się wypaść nie jak ostatnia lama, ale ten zakręt wziąłem zdecydowanie za szeroko. To jest Mustang, to nie jest bolid Formuły jeden, do tego trzeba się przyzwyczaić. Gra chwali nas, jeżeli wykonamy coś dobrze. O! O, świetnie. Warto zaznaczyć, że tutaj boty popełniają olbrzymie błędy czasami. Jeżdżą bardzo nieprzewidywalnie. Teraz ja mam tam już uszkodzenia, ale postaram się ten wyścig dojechać do końca. Ok, mamy kawałek prostej, więc mogę się przełączyć pomiędzy innymi ustawieniami kamer. Tak to się prezentuje z maski. Mamy taką kamerę. Mamy taką. Zobaczcie, jak ta gra zajebiście kurwa wygląda. No przecież to jest coś pięknego. Ja myślałem, że Project Cars jest ładny. Idealna jazda w cieniu, ale ja niestety tutaj tracę dystans do tych przede mną. Muszę przyhamować, żeby nie przestrzelić tutaj. No bo bardzo ostro ziomek hamuje. W tle przegrywa muza. Muza zawsze można wyłączyć, jeżeli komuś nie pasuje do charakteru takich wyścigów. Ale akurat jeżeli dodaję adrenalinę, to ja na razie sobie ją zostawię. Wszelkie wskaźniki pokroju minimapy i na przykład e, czasu, czy też zajmowanego miejsca, albo nawet wyświetlania ników innych botów, wszystko też idzie sobie wyłączyć.
Teraz po zewnętrznej spróbuję, chociaż tu nie ma za bardzo miejsca. No cóż, nie udało się. Wozy tutaj różnią się osiągami, dlatego też mogę mieć problemy na prostych z utrzymaniem tempa. Teraz może tutaj się uda. Dobre wyprzedzenie, świetnie. Jest i hotel. Ślicznie się tutaj prezentuje. Gościu trochę blokuje po zewnętrznej, go sobie objadę. No i dobra, będziemy mieli zaraz pierwsze okrążenie za nami. I jeszcze jeden atak tutaj spróbuję wykonać. Tutaj ten zakręt jest chyba trochę zawężony, mi się wydaje. Albo po prostu inaczej odwzorowany, aniżeli w bardzo realistycznym F jeden dwa tysiące czternaście. Kurde, wolniutko. Troszeczkę przyciąłem sobie zakręt, ale to nic. Jesteśmy na miejscu piątym, czyli nawet nie jest tak źle. Być może na początku troszeczkę lamiłem, ale już się wczuwam. Tyle, że lider uciekł. O cholera. Mój wóz wpadł w poślizg. To są jednak muscle cary, no cóż. Straciłem pozycję, a mi się tutaj od wewnętrznej wciska skubaniec. Ale ja mu tutaj nie popuszczę. Teraz my mamy wewnętrzną. Tym bardziej, że ten go tu jeszcze zblokował. Tam stracił pozycję gościu w niebieskim. Jest lepsze wyjście. No tutaj nie będę mieć prędkości. Jeszcze jedno przełączenie kamery. Niestety pokiereszowany Mustang. Szybko chowamy się. No brakuje mi mocy. Tam jak ktoś będzie próbował od prawej zaatakować. Szybko wracamy do... Nie mam wyczutych punktów hamowania. Nie w tym samochodzie. I tracę pozycję. Już teraz od zewnętrznej. Okej, troszeczkę lepiej nam się to udało wykonać. Hmm. Być może coś jeszcze w trzecim sektorze nadrobię, ale wygrać nie wygram. <laughs> To już jest prawda. Oj, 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 przestrzelę. Ale oni tutaj też się jakoś nie kwapią, żeby szybko jechać, więc jeszcze mamy szansę. O shit, strasznie wolno w tym zakręcie ziomek.
Czemu tu zwalniacie? Prawdę mówiąc, to nie jest najwyższy poziom trudności, więc może dlatego. No niestety, zlamiłem to teraz. Mało tego, gra zaczęła mi się przycinać. Możecie mi wierzyć na słowo, ale nie mając włączonego actiona, nie miałem z nią żadnych problemów. Jezus Maria, jeszcze trochę, damy radę. To już jest końcówka. Come on. O, piąte miejsce. Klątwa piątego miejsca trwa nadal. Wesołe ściny. Na sam koniec. Uff. Okej. No to jesteśmy pokiereszowani po wyścigu. Tak by to się prezentowało, słuchajcie. Tak to wygląda. Tak się prezentuje Forza. Jest śliczna, gra się świetnie, ale ma pewne problemy techniczne. Przynajmniej teraz mi się ujawniły. Eee, najwyraźniej... Widziałem to jeszcze w komentarzach, że z Frapsem też są jakieś jajca, ale nie jestem w stanie tego wam potwierdzić, bo niestety nie używam Frapsa. Stety albo niestety. Eee, cóż. Pierwsze koty za płoty. Gratulacje dla studia Zakręt dziesięć, yy, które postanowiło wreszcie wydać Forzę na pecetach. Ja jestem bardzo zadowolony z tej produkcji, chociaż wiem, że dostałem tylko ochłap tak naprawdę, że pecetowcy dostają tylko ochłap, ale jest to taki porządny ochłap. Jak wiecie, w tej bajce Disneya, jak te psy tam po śmietnikach biegały, ale gościu tam im wyrzucał spaghetti na przykład. Nie pamiętam, jaka to była, jaki to był film animowany, ale były dwa psy, to była jakaś tam historia miłosna i zamiast jakiejś obrzyganej kości dostawali spaghetti. Także coś, coś, coś pokroju tego właśnie my otrzymaliśmy. To było na tyle ode mnie. Dziękuję za obejrzenie Forzy. Mam nadzieję, że problemy techniczne nie będą nękać nas w innych odcinkach. Chociaż coś czuję, że będą, dopóki nie będzie jakiejś, jakiegoś patcha. Eee, ale mam nadzieję, że mimo to będziemy się emocjonować tą grą, bo jest znakomita. Dziękuję za uwagę. Kondiash bez odbioru.